Witam serdecznie na kolejnym odcinku z Quarantine Zone. Lecimy oczywiście dalej z naszą rozgrywką. Zaczynamy oczywiście kolejny dzień. Jesteśmy po eksmisji ludzi, oczywiście nieudanej. Ewakuacji, nie eksmisji, ale wiadomo, o co chodzi. Nie, to było tak.
New directives are now available.
Sprawdźmy, czy są jakieś tutaj... Nie wiem, czy jakieś aktualizacje w międzyczasie poszły, czy nie, do gry. Fajnie by było. Jakby grę by naprawiali. Wszystko, co tutaj teraz będzie chodzić, to jest zombie, nie? Ale chyba nie mamy tutaj żadnych meneli. Aha, bo ona jest pusta. Ale czerwone to wybucha, no, bez jaj, no. Dobra, jest tu jakiś menelik. No, za murem raczej są, więc... Czy my jesteśmy taką dziwną kamerą? Bo jak biegliśmy... O, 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 o! Jesteśmy trzema punktami. Nasza postać to są 3 punkty. Więc jakbyśmy zobaczyli siebie z zewnątrz, to prawdopodobnie takie same dwie ręce będą poruszały się, podejrzewam. Dobra, Meneliksa tutaj nie ma. Tu nie ma. I tu nie ma. Ale mamy pod murami. Wódki nie mamy, więc... Proszę mi tutaj stąd odejść. Co ja tak chcę? A.
If you experience any symptoms, report to the staff immediately.
Chyba też zginął. Coś jeszcze tu łazi? Chyba nie. Ciekawe, czy jak to zabijamy, to zmniejsza się szansa ataku na naszą bazę, czy jak to wygląda w tej grze? Tak, tamty też nie żyje, dobra. Dobra, to chyba nie ma Meneli już, tylko jeszcze musimy laboratorium sprawdzić. I czy przypadkiem tutaj gdzieś nie przechodzi się? Nie przechadza?
Dobra, tu nie widzę Menela. Tu nie ma. Aha, tu był. Chodził. Przynajmniej wykonujesz swoją robotę. Dziękować. Czyli mieliśmy Menela w bazie w sensie. Dobra. To lecimy kwarantannę. Mamy pustą.
Identification verified.
Co my tu? Szkoda, że ta tablica nie jest cała zapełniona zadaniami. Ze zwierzętami kwarantanna. Będzie pamiętać tym razem. Dobra.
S'il vous plaît, vérifiez vos balais que je vais bien.
Oui, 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 oui. Po co ci cegłę? Dobra, na pewno masz piana z ust ci leci. Te oczy, no to są żółte, no. To więc trzeba to zaznaczyć. Na moje. Jak czasami widzę, niektórzy tam biorą tu, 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 wszędzie biją. No wystarczy raz uderzyć, żeby zobaczyć, czy jest odruch, czy nie. Nie trzeba bić tych ludzi. Jak wkurzą, to w łeb się należy, nie? No ale nie przesadzajmy. Ona ma kaszel, więc coś na płucach będzie. Prawdopodobnie ten drugi poziom. Obłoczków nie ma, więc jest mała szansa, że ona coś nas ma. Dobra, to teraz słuchamy. Tak, ten drugi ma kaszel, ten oddech. To jest tu, ona ma ten. No nie łapie się za brzuszek, więc raczej nie będzie jej nic dolegać. Oczy też nie ma. No tak, ma żółte oczy. To jest ewidentnie. To co tam jeszcze warto byłoby zaznaczyć, bagaż, który ma. I ona leci do kwarantanny.
Je suis pas malade. Je
Będą narzekać mi.
Sorry if I'm slow. It's hard to think straight.
Tak, no dostałeś w ryj, więc no z nosa ci leci. Yes sir, yes sir. Nie wiem, czemu dzisiaj jestem taki niemiły. Chyba jeszcze śniadania nie jadłem.
You are in a quarantine zone.
O, kotek.
Stay calm and wait for your turn. Remove your outer clothing, hat, glasses, and gloves.
Dobra. Pewnie śniadania nie jadłem, dlatego jestem taki nerwowy dzisiaj.
Prepare your belongings for inspection.
Proszę o wybaczenie.
Dobra, tu odruchów nie ma. Nic go w dupę nie użarło jeszcze. Znaczy, a nie, przepraszam. Teraz sprawdzamy, czy mu w dupę coś użarło go. Nie, nic nie użarło go w dupę. Ręce też spoko ma, więc dobra. Nie świecisz, chłopie, więc jest dobrze. Chyba raczej nie będziesz już świecić nigdzie. Oddech ma w porządku. Zmiana w barwie nie mamy, czyli mamy nieznany objaw. Chyba tylko tyle. No nic nie przemycasz. I oczęta masz dobre, czyli lecisz do laboratorium.
You don't need to check me. Just look at my eyes. I'm fine.
Czy ty się, kuźwa, nie wiem z kim na łby zamieniłeś? Widzę po twoich oczach, że ty za chwilę zdechniesz nam tutaj. Zamienisz się w zombie, zaczniesz atakować, zabijać to wszystko. Masz żółtą skórę tak bardzo, że żółtaczka przy tym to jest poranny spacer. Tu mamy dwa nieznane objawy, niestety. Czy pewnie będzie użarty gdzieś w dupę. Ma... To jest wysypka. Nie mamy wysypki, czyli trzeci objaw. Nieznany. Jezu, gościu, to się... Dobra. Nie świecisz, więc raczej nic nie będziesz mieć świecącego. Bo dookoła tych oparów rzecz jasna chodzi. Coś tam przemycasz? Nic nie przemycasz. Oczka. Już czerwone jak wiadomo co. Dobra, no czyli trzeba iść sprawdzić tą typiarę. A nie, to ty gościa wysłaliśmy najpierw. A to wycinamy tu. O, możemy już wyciąć. I mamy różnica w barwie, dobra.
Tam ktoś krzyczał. Aaaa! Wycinamy, nie wiem, nerki czy coś. I mamy to.
If you experience any symptoms, report to the staff immediately.
I wracamy. Tak, czerwone oczka. Jezu, gdzie ja wlazłem? Dobra, tutaj mamy.
Don't you dare.
Czyli co, nie, agresja to chyba nie jest. On ma po prostu niemrawy w ryj. On ma... Hamilton to nie jest raczej zwierzątko. Nie ma odruchów. Ma popsiniaczki. Kolejny, co podpisuje sobie nogi. Tylko oddech chorego ma. Czyli ten nic nieznaczący de facto. Nic nie przemycasz. I oczka masz całe. Czyli możesz iść.
Good. Now get lost.
Mamy to sobie ulepszmy. Ulepszmy. To potem będziemy zbierać na więcej. Move it.
You are in a quarantine zone.
Znowu ma krzywy ryj, babka.
Stay calm and wait for your turn. Remove your outer clothing, hat, glasses, and gloves.
I know the rules. I wouldn't be here if I wasn't okay.
Prepare your belongings for inspection.
Objaw hiperagresja. Dobra, to już brud nam nie będzie przeszkadzać w inspekcji.
Tu co to będzie? To będzie opryszczka chyba. Jeszcze raz. Takie bardziej krosty bym powiedział, że już się jej pojawiają, więc wysypka bardziej. A wysypki nie mamy na liście, więc to jest nieznany objaw. I nic ją nie użarło. Dobra, żółty kaszelek masz. Czy ty masz kość w dupie, babko? Podobało jej się to. Nie wiem, co to jest to pierwsze i trochę się boję, co to mogło być. Na pewno ma znaczy kontrabandę i skażony bagaż to jest na śmierć, ale mamy nieznany objaw jeszcze. Czyli tak, mamy pojedyncze nitki, mamy różowy, mamy tampony i to będzie tyle z tego, co widzę. Czyli mamy różowy, pojedyncze i tampon. Ona by szła na śmierć, ale nieznany objaw, więc idziesz
Don't make me wait.
jeszcze na laboratorium. Tam się pozbędziemy jej.
Every second we stand here, they're coming closer.
Ołówek, ten bagientka, z tym. Dobra, to jest w porządku, to jest w porządku. Davidson, czyli to nie jest zwierzątko. Przynajmniej ja nie kojarzę. Dobra, mam oddechowo też w porządku. Co tam masz? Masz tak, magazynek, masz mleko i masz napój.
You are in a quarantine zone.
Ja pierdzielę.
Stay calm and wait for your turn.
Nie spodobało mu się to.
Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves.
Dobra, czyli miałeś tak. Plecak, broń i kontrabanda w ciele.
Prepare your belongings for inspection.
Oczka masz, gościu, 300. I nic więcej nie masz, więc idziesz na blok ocalałych.
My pills. No, I forgot my meds.
To twój problem, nie mój.
I just need to get to the safe zone. My family is waiting for me.
Greenwich Ave, to też nie brzmi jak nas. Mamy typka z takim problemem z nie ciśnieniem, tylko z tętnem, że no cóż. Skaleczenia, o, bo on ma skaleczenia jeszcze. Jest... Czyli tutaj jeszcze zaznaczamy skaleczenia. Osłuchowo wyglądasz spoko, gościu. Nie masz niczego w dupie. Czyli teraz tak, mamy te najgorsze te miny, mamy zwykłe miny, mamy różowych, mamy włosy, czyli pojedynczych nie mamy z zielonych jeszcze. Chyba nie ma. Dobra, czyli teraz tak mamy. Mamy to, mamy to, mamy to i nie mamy ten, czyli nieznany objaw, czyli idziemy do laboratorium. A co my wycinamy w ogóle? A tutaj. Woreczek żółciowy? Chyba tak. O, jest. Minimalnie, ale był. Tak, mamy wysypkę.
Any attempt to leave the zone without authorization will result in immediate consequences.
Dobrze zdiagnozowałem. Dalej przyjdź. Nie wiem, coś policzki, zatoki, coś takiego. Albo słuchowy aparat, coś, nie wiem. Ciężko mi powiedzieć.
Tak, mamy. Młotkiem ciężko zabić jest zombie, więc kiedyś próbowałem. Trzeba lać człowieka. Oj.
I've got my eye on you, soldier.
Oj. Tam żołnierzu, ta. To no ja w sumie jestem w armii. Tak, to mamy już dwie rzeczy. Jest aggression i czerwone oczy, a powiedział, spójrz mi w oczy, no to widzę, że w oczach masz znak i tylko jeden. Trzeba uśmiercać. Ale żarcia nie masz. To tyle trzeba oddać ci. Dobra, tu też wszystko w porządku. Ty ma ten oddeszek. To jest w porządku. Tam się chyba łapie za brzuch, tak. To będzie co? Martwica czy krwotok? Zgadujmy, że to jest martwica. Czyli nieznany objaw i miałeś kontrabandę w ciele. Oczka masz czyste. Idziesz do laboratorium.
I was helping others out there. Look, no bites.
Masz żółte oczy na pewno. To jeszcze nie jest zły znak. Masz opryszczkę.
You are in a quarantine zone. Stay calm and wait for your turn. Remove your outer clothing, hats, glasses, and gloves. Prepare your belongings for inspection.
Tu mamy w porządku. Tu mamy w porządku. Oczka jeszcze sprawdzamy. To jest w porządku. John Washington Bridge, czyli to nie jest zwierzątko, więc możemy wpuścić.
No pills. No, I forgot my meds. Sorry if I'm slow.
To jest.
It's hard to think straight.
Ale sprawdzimy ją jeszcze. Dobra, tu jest legitnie, tu jest legitnie, tu widzę, że ma siniaki już. Tu jest siniak. Tutaj właśnie widać jest siniak.
Tak. Osłuchowo w porządku. Coś przemycasz, nic nie przemycasz. Oczęta jakie masz też czyste, dobra. Ale ty idziesz na kwarantannę.
You've got to be kidding me.
Good work, Grunt. And don't get used to the praise.
Ale jest mały błąd w tej grze.
Identification verified.
Mamy 1,8, tak?
Quarantine status stable.
Bierzemy nam na inspekcję.
No incidents reported.
Wysyłamy ją do ocalałych.
Can I just go?
I mamy jeszcze więcej kasy. <laughs> No, dobra. Zostało nam laboratorium teraz. Tak, no i mamy przetworzonego typka. Martwica narządu, czyli dobrze zinterpretowałem to. No i idziemy sobie spać. O, koteczek, cześć. On się ten przenosi między miejscami. Gdzieś na dachu chyba nawet może być. Czyli coś tam możemy wejść. Nie było ataku, nie było ataku. Dobra. Na dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i do następnego.